Tala! Gdzie jesteśmy?
No rozliwe, patrz, pan będzie jechał pod prąd.
Jesteśmy w no, Phnom Penh, stolica Kambodży. Jedziemy tuk-tukiem. <laughs> Masakra, jedziemy pod prąd.
Patrz, jak on się wciska.
Da radę. E?
To może wezmę rękę, żeby coś mnie nie uwaliło.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. Już nie pod prąd. Wow, wow, wow. Jedziemy w lewo. Gdzie oni nas będą wyprzedzać? My ich wyprzedzimy. A jak?